Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z serii moich światów i dzisiaj pokażę wam mój parkour, który zbudowałem, nie wiem, jakieś chyba trzy lata temu, może dwa. Yy, no i co? No i właśnie, proszę bardzo, mamy parkour i on jest daleki, chociaż ma tylko dziesięć leveli, a level, yy, czyli poziom ma tylko do tych, yy, do tych wieżyczek takich, o. Yy, no dobra, no to więc co, to chyba zaczynamy. To chodźmy, o już, czekajcie. Dobra. Okej. Okay. Sobie pójdziemy tutaj. I tak, tutaj mamy ogólnie taki, tu mamy taki tarasik. <clears throat> Yy, o, tam zrobiłem taki śmieszny napis. Yy, no i tak. Yy, dobra, wejdźmy do środka. Dobra, tutaj mamy no, taki, taki mini domek. No i co? Wchodzimy na level pierwszy tutaj. Chyba mm, jest bardzo prosty. Yy, no i można łatwo bardzo go przejść. Yy, I tutaj mamy po prostu takie coś, jak spadniemy, to wpadamy do basenu i sobie po prostu yy, idziemy. No i po prostu skaczemy dalej. Yy, dobra, przejdę tutaj. Byłem. Ok. Yy, tutaj są takie na przemian. Yy, o, tutaj są takie drabinki, po które właśnie można wejść i zacząć spróbować ponownie. Tak, tak, tak i tak. Dobra, teraz mamy level trzeci, już są takie dalekie skoki. Trzeba y, jakby z podwójnym no, sprintem. Teraz mamy poziom czwarty. Tutaj jest taka ścianka. Yy, jeśli zastanawiacie się dlaczego, jeśli tutaj spadniemy, to mamy tutaj taki blo- mamy bloczek i po prostu możemy sobie wskoczyć stąd i sobie yy, tak, właśnie tak, yy, no nie fair po prostu grać i wskoczyć od razu, jak się spadło. Yy, tak, tak. Tutaj chyba nie ma ustalonej odległości, bo tutaj też można skoczyć. Chociaż nawet tutaj można skoczyć, ale już... Yy, dobra. Ojej. Akurat najgorzej. W samej mecie. Dobra, wracamy na początek. Jeszcze raz spróbujemy. No taki Fajny taki luźny parkurek, żeby sobie skakać. O, tutaj właśnie mogłem sobie skoczyć. O, i tutaj też jest ścianka. No dobra. Teraz level piąty. Tu są takie drabinki. Trzeba doskoczyć na taką wieżyczkę. Skoczyć. Doskoczymy tam? No i nie. O, spadłem na to. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, zwykle mi się udawało na to skoczyć. Kurczę. Yy, no tak. Zaraz to przejdziemy. Hop. O, dobra. Kurczę! Spadłem z drabinki. Nie no. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Tak, tak, tak. Dobra, tak. Dobra. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Teraz level szósty. Tutaj mamy takie mm, płotki, y, że mamy pojedynczy płotek i, te, i tak jest na zmianę. Y, no z każdym levelem jest trochę gorzej. No, kurczę. Dobra, już nie będę tam wchodził, skakał i tym. Tylko będę się cofał na start, to zrobimy tak. Już nie będę... Dobra, załóżmy tutaj. Załóżmy tutaj. Mhm. Dobra. Dobra. No to tak, level siódmy to już trochę jest mm, trudniejszy. Yy, tak. Tym mamy właśnie siódemkę. Tutaj trzeba skoczyć na latarenkę. Yy, a później na ten bloczek. Yy. Dobra, zacznijmy tu. Załóżmy, że już przeskoczyłem tamto. Teraz to skoczyłem przed. <laughs> Załóżmy tak. Dobra. Okej. Okej, dobra. I teraz level... Czekaj. Czy tu się da wejść? Nie, właśnie się tutaj nie da wejść. Dobra, level ósmy. Tu już są teraz same latarenki. Dobra, kurczę. Dobra, szybko się... Szybko włazimy jeszcze. Tak. Okej.
Kurczę, dobra. Nie no. Dobra. Dobra. Teraz mamy level dziewiąty, to już jest przedostatni level, bo tutaj jest dziesięć levelów, poziomów. No, <laughs> już, już tam ledwo co tam widać jeszcze ten, mm, ojej, yy, ten napis taki. Yy, kurczę, a tu trzeba ten podwójny zrobić. Double jumpa. Hmm. Kurczę. No, no jać. Dobra. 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 Hop, dobra, jesteśmy. No i teraz ostatni level, level dziesiąty. I tutaj mamy, yy, jak to się nazywało? Mamy takie mm, lilie, a yy, spadokoliście. Yy, że po prostu jak skoczymy, to po... Czekajcie. Jeszcze raz. Po dwóch sekundach po prostu mm, spadamy, jeśli się nie ruszymy. No i takie właśnie do przeskakiwania. Dobra. O. Dobra. To nam się uda? Kurczę. To właśnie jest taki próg, że albo doskoczysz, albo nie. No dobra. Okej, jeszcze raz. Kurczę. Nie. Dobra, jeszcze raz. Okej. Hop, hop. Hop. Kurczę, no. Ale jest do, do przeskoczenia. Jak projektowałem to, to, to wychodziło. Hop, hop. Hop. Kurczę, no. Co się z tym dzieje? A. Dobra. Trzeba mieć cierpliwość. Okej. Dobra. No ja ci. Dobra. Szybko, szybko wracam. Dobra, jeszcze raz. Hop, hop. Hop, hop. O, i mamy... Uhu. No i mamy fajerwerki. Mam wybuchy. Nam wybuchy. No tutaj mamy takie wyrzutnie po prostu. Te, te dozowniki. Yy, no i co? Tutaj mamy gratulacje. O, i mamy tutaj taką kolejkę. Już mam tutaj wagonik. Sobie po prostu wkładamy tutaj i jedziemy. No i po prostu powracamy do tego startu. Eee, W sumie tepnięcie się by było lepsze, ale to jeszcze jakaś atrakcja. Te, mm, no, ta kolejka, no. Mm, no, już zachodzi słońce. No już, o, już końcówka. Teraz jest jeszcze zakręt. No. No i jesteśmy już u celu, w tym miejscu, gdzie y, zaczynaliśmy. Y, no to co? Y, no to jeśli... Y, to tak, to dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się filmik podobał, to proszę o łapkę w górę. Yy, no, zapraszam do komentowania, no i subskrybowania mojego kanału. No, jeszcze niedługo chyba się pojawi, jeszcze będzie kilka filmików, z dwa czy trzy może maksymalnie, i później zaczniemy już tą mm, serię z y, pojazdami w Minecraft. No to co, to dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia.